Oglądaj do końca, ponieważ tam czeka na ciebie historia, której nigdy nie zapomnisz. To jest Clifford Williams. Został skazany na karę śmierci i spędził 43 lata za kratami za zbrodnie, których nie popełnił, w Jacksonville w stanie Floryda.
I just wanted to get out and be with my sick kids.
Chcę tylko wyjść i być z moją...
They was gone and it wasn't nobody but them.
Williams miał 34 lata, a jego siostrzeniec Nathan Myers 18, gdy obaj zostali podejrzani o morderstwo oraz usiłowanie zabójstwa. Ofiara, która przeżyła strzelaninę, twierdziła, że została postrzelona właśnie przez wujka i siostrzeńca, wskazując ich z imienia i nazwiska. Pomimo solidnych alibi, Clifford i Nathan zostali aresztowani i oskarżeni w ciągu kilku godzin. Nie było żadnych dowodów fizycznych ani DNA łączących ich z tą zbrodnią, a mimo to zostali uznani za winnych. Williams został skazany na śmierć, a Myers otrzymał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. Dopiero 43 lata później, w trakcie pobytu w więzieniu, wszczęto nowe śledztwo. Ustalono, że raporty balistyczne z laboratorium kryminalistycznego nie zgadzają się z pierwotnymi zeznaniami. I to właśnie te raporty były jedynym dowodem obciążającym mężczyzn. A teraz nadszedł moment, na który Clifford Williams i Nathan Myers czekali przez 43 lata.
Panie Williams i panie Myers, akty oskarżenia przeciwko wam zostały unieważnione. Jesteście wolni.
Po usłyszeniu, że są wolni, obaj mężczyźni obejmują się nawzajem oraz swój zespół prawników. Clifford Williams i Nathan Myers otrzymali po 2 miliony dolarów odszkodowania od stanu. To jest David Ranta.